No nic się nie, nie wydarzyło. Prostujemy koła. Kręcimy w lewo. I kontrolka się zapaliła. No. Zaraz jeszcze spróbuję ruszyć tam kablami, ale raczej to będzie przewód gdzieś jest załamany. Dość częsty przypadek. Sprawdzę sobie kostkę i zaraz tu wejdę do środka i będziemy coś dalej ogrywać. W kostce mamy zielono, więc spróbuję to wyczyścić, może to będzie przyczyna. Aczkolwiek bardzo często jest to przewód, więc zobaczymy. Może akurat tu będzie przyczyna. Lecimy dalej. Kostkę wyczyściłem, zobaczę, czy to dało w ogóle jakiś rezultat. No niestety zapalił się. Prawdopodobnie to nie będzie kostka. Sprawdzimy jeszcze w jeden sposób. Spróbuję sobie tu jakoś telefon ustawić, żeby wam nagrać. O, może tak. Mam nadzieję, że nie spadnie. No, nic się nie świeci. Poruszam kablami. O kurwa, to nie musi. No więc tak jak widać, kontrolka się zapaliła. Idę zamawiać przewody. A was zapraszam na mój kanał, bo, bo jak chcecie coś się dowiedzieć, to możecie zadawać pytania, spróbuję pomóc. Yy, lub jakieś macie pomysły na filmiki, to też pisać w komentarzach. Coś będziemy próbować nagrywać. O, oczywiście dawajcie subiki, łapki w górę, <clears throat> bo to mnie motywuje jakoś. Spróbujemy coś nakręcić w tej serii. Sam diagnozuję, sam naprawiam. To akurat coś takiego łatwego, to udało mi się tam wrzucić to. Więc zobaczymy. Idę zamawiać i, i do następnego filmu. Cześć.